WNTG przedstawia Hans Christian Andersen, Królowa Śniegu, rozdział 6. Laponka i Eskimoska. Zatrzymali się nagle przed niepozornym domkiem. Była to chatka tak niska, że dach opierał się na ziemi, a drzwi stanowił otwór, przez który mieszkańcy musieli wpełzać do środka na brzuchu. W chatce nie było nikogo oprócz starej Laponki, która gotowała rybę nad lampą napełnioną tranem. Ren opowiedział jej swoją historię, która wydawała mu się najważniejszą, a potem zaczął mówić o Gerdzie, ponieważ dziewczynka była tak zziębnięta, że sama opowiadać nie mogła. Ach, biedaki, rzekła Laponka, wysłuchawszy wszystkiego uważnie. Daleka, bardzo daleka jeszcze przed wami droga. Więcej niż 100 mil lecieć musicie na północ, bo tam dopiero, na samym biegunie Królowa Śniegu ma swój pyszny zamek, w którym zorza północna pali się co wieczór wspaniałymi ogniami. Nie mam w domu papieru, więc na suszonym sztokfiszu napiszę wam list do pewnej bardzo mądrej Eskimoski, która mieszka niedaleko w pałacu królowej i może wam więcej dopomóc ode mnie. Potem dała Gerdzie jeść, pić, a gdy dziewczynka posiliła się i ogrzała, Laponka napisała list na suszonym sztokfiszu, oddała go Gerdzie i kazała dobrze pilnować. Następnie przywiązała ją znowu do Rena, a ten szybko puścił się w drogę. I pędzili znowu na północ bez wytchnienia i odpoczynku. Drogę wskazywały im wspaniałe blaski ogni płonących w pałacu królowej, które na ciemnym niebie rozlewały się w zorzę czerwoną. Wreszcie stanęli przed chatką Eskimoski. Tu drzwi nie było wcale, więc musieli zapukać do komina. Wpuszczono ich niezwłocznie. Wewnątrz chaty było tak strasznie gorąco, że Eskimoska, mała, tłusta i bardzo brudna kobiecina, chodziła w lekkiej sukni. Zaraz też rozwiązała Gerdzie jej sukienkę, zdjęła jej buciki i ciepłe rękawice, a Renowi położyła na głowie kawał lodu, gdyż inaczej nie mogliby tu wytrzymać. Potem wzięła rybę i zaczęła czytać list Laponki. Przeczytała go raz i drugi i zamyśliła się głęboko. Ren zbliżył się do niej i mówił z prośbą w głosie. Wiem, że jesteś bardzo mądra i masz wielką władzę, że rozkazujesz wiatrom, które są ci posłuszne. Daj więc Gerdzie takiego napoju, żeby była silniejsza od 12 mężczyzn i mogła pokonać królową śniegu.
Siłę 12 mężczyzn, powtórzyła Eskimoska z uśmiechem, kiwając głową. Na cóż by się to zdało? Czyż królową śniegu pokona siła 12 mężczyzn? Potem wzięła z półki duży kawał zwiniętej skóry. Rozłożyła ją z wielką uwagą i patrzyła na dziwaczne znaki i litery, które ją pokrywały z takim natężeniem, że grube krople potu wystąpiły na jej czoło. Ren kręcił się koło niej nieustannie. Potrącał ją rogami, ocierał się bokiem i patrzył w oczy błagalnie, aż Eskimoska zaprowadziła go wreszcie do kąta, a kładąc mu głowę na świeży kawał lodu, szepnęła bardzo cicho. Kaj jest naprawdę u Królowej Śniegu, ale jemu tam dobrze. Zdaje mu się, że jest w najpiękniejszym kraju i że mu nigdzie lepiej być nie może. Wszystko to stąd pochodzi, że drobne okruszyny czarodziejskiego zwierciadła utkwiły mu w oku i w sercu. A dopóki tkwić tam będą, nikt go nie uratuje, bo Królowa Śniegu ma nad nim władzę i może go zatrzymać gwałtem. A zresztą choćby i wrócił do ludzi, to będzie dla nich obcy, bo nic dla nich nie ma. Nie potrafi nawet być wdzięcznym Gerdzie za jej miłość i poświęcenie. Więc cóż począć? Rzekł Ren strapiony. Trzeba go uleczyć. Trzeba wyjąć mu z serca i z oka szczątki czarodziejskiego zwierciadła. A jak to zrobić? Nie wiem. To nie moja sprawa. Więc nie chcesz pomóc Gerdzie? Nie możesz jej dać żadnej władzy? Zmiłuj się, Renie, powiedz, cóż ja więcej jej dać mogę nad tę władzę, którą sama posiada? Czyż nie widzisz jej siły i potęgi? Czyż nie widzisz, że ludzie i zwierzęta służą jej i wypełniają jej wolę? Czyż nie widzisz, że bosa i uboga pół świata już przebyła, a wszyscy jej pomagają i nic się jej oprzeć nie może? Takiej władzy my jej nie damy. Takiej władzy nie może dać jej nikt na świecie i od nas ona jej nie potrzebuje, bo źródło potęgi ma we własnym swym sercu, a tym źródłem jest dobroć, miłość i niewinność. Jeśli te trzy klucze nie otworzą przed nią pałacu Królowej Śniegu i nie ocalą Kaja, to my także uczynić tego nie zdołamy. A teraz słuchaj jeszcze, co ci powiem. O 2 mile stąd zaczyna się ogród królowej. Tam zaniesiesz dziewczynkę i zostawisz ją przy dużym krzaku, który stoi na śniegu, okryty czerwonymi jagodami. Ale już z nią nie rozmawiaj i wracaj tu co prędzej.
Eskimoska posadziła Gerdę na renie, przywiązała ją dobrze, a poczciwe zwierzę pomknęło natychmiast. Ach, moje buciki, moje rękawice! Zawołała Gerda, gdy mróz ostry owiał jej bose nożyny i zatamował prawie oddech w piersi. Ale Ren nie śmiał się wrócić ani zatrzymać i biegł naprzód, co miał siły, aż stanął na granicy ogrodu królowej, przy wielkim krzaku okrytym czerwonymi jagodami. Tu zsadził Gerdę na ziemię i pocałował ją w usta, a z oczu popłynęły mu wielkie łzy. Potem zawrócił i znów biegł przed siebie, wcale się nie oglądając. A biedna Gerda została na śniegu sama jedna, bosa, bez rękawic i bucików, wśród wichru i strasznego mrozu. Zaczęła biec naprzód, jak mogła najprędzej, ale natychmiast zastąpił jej drogę cały tłum płatków śnieżnych. Nie spadały one z nieba, gdyż niebo było jasne i pogodne, oświetlone płonącą zorzą, lecz unosiły się nisko nad ziemią i powiększały się coraz bardziej, w miarę jak zbliżały się ku niej. Wtedy przypomniała sobie dziewczynka, jak oglądała z Kajem płatki śniegu przez szkło powiększające. Tamte jednak były inne, nie takie wielkie. Te wyglądały strasznie, jak żywe istoty. Były to rzeczywiście przednie straże Królowej Śniegu. Ich postaci były dziwaczne i groźne, niby ogromne, białe i kolczaste jeże. To kłęby żmij i wężów o syczących paszczach. To niby małe, grube niedźwiedziątka o nastroszonej sierści. A wszystkie białe, lekkie, świecące, ruchliwe, budzące strach brzydotą i tym, że żywe, a przecież to płatki śniegu. Dziwne, szkaradne wojsko. Gerda w trwodze zaczęła się modlić. Ale mróz był tak wielki, iż własny jej oddech, wychodząc z ust, stawał się dla niej widzialny, zmieniał się w gęstą parę i otaczał ją jakby obłokiem. I nagle w tym obłoku ujrzała małe aniołki, które krążyły koło niej. Spuszczały się ku ziemi, a gdy jej dotknęły, rosły szybko i otaczały ją jak groźne wojsko. Każdy miał hełm na głowie, a w ręku tarczę i włócznie. Było ich coraz więcej, a kiedy Gerda skończyła pacierz, już otaczał ją cały legion tego cudownego wojska. Teraz rozpoczął się bój z potwornymi płatkami śniegu. Wojsko anielskie rąbało i siekało na drobne szczątki szkaradne istoty, które zaczęły się cofać w popłochu i Gerda biec mogła prędzej bez przeszkody.
Aniołkowie głaskali jej nóżki i ręce i nie czuła już mrozu, aż stanęła przed samym pałacem królowej. A tymczasem zobaczymy, co tam robił Kaj. O Gerdzie nie myślał wcale i nie przypuszczał, że stoi w śniegu przed pałacem.